Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej, trzeciej już lekcji z modelowania 3D dla początkujących. W poprzednich dwóch lekcjach skupiliśmy się na omówieniu środowiska oraz szkicu, a następnie przeszliśmy przez wyciągnięcie proste oraz wyciągnięcie przez obrót. Link do tych lekcji znajdziesz w opisie filmiku. W dzisiejszej lekcji skupimy się na wyciągnięciu po ścieżce oraz omówimy sobie co nieco szyk operacji. Stwórzmy sobie nową część. Nazwijmy ją wyciągnięcie po ścieżce. Zanim przejdziemy do części głównej naszej dzisiejszej lekcji, to znaczy wyciągnięcia po ścieżce, sprawdźmy najpierw, jakie ma możliwości wyciągnięcie proste, a gdzie jego możliwości się kończą. Narysujmy sobie w tym celu szkic na płaszczyźnie przedniej front. Klawiszem N przechodzimy do widoku normalnego i rysujemy sobie taki oto profil. Zwymiarujemy sobie nasz profil, aby był w pełni zdefiniowany i możemy wyjść ze szkicu. Użyjmy wyciągnięcia prostego, aby wyciągnąć sobie nasz profil w obydwu kierunkach. Użyjemy do tego funkcji Symmetric i wpiszemy sobie powiedzmy 100 mm. Wciskamy Enter i możemy zatwierdzić. I teraz sprawdzimy sobie, jakie ograniczenia ma funkcja wyciągnięcia prostego. Narysujmy sobie kolejny szkic na płaszczyźnie top, czyli górnej. Przechodzimy do widoku normalnego klawiszem N. Wybieramy okrąg, rysujemy okrąg ze środka, wymiarujemy jego średnicę na 20 mm, a bądź 15. Może będzie nam lepiej widać. Wszystko jest zdefiniowane, wychodzimy ze szkicu. I co teraz? Teraz jeśli chcemy użyć wyciągnięcia prostego, zmieniając na usuwanie, wybieramy sobie nasz okrąg. I widzimy, że wycięcie tworzy się prostopadle do naszego szkicu. To znaczy w kierunku normalnym do szkicu. Jest to domyślny kierunek wyciągania w wyciągnięciu prostym. Ale mamy tutaj funkcję direction, która pozwala nam wskazać kierunek. Wybierzmy sobie zatem funkcję direction i wskażmy na przykład tę pochyłą krawędź.
I widzimy teraz, że nasz rowek został wyciągnięty w kierunku zdefiniowanym przez tę krawędź. Zatwierdźmy sobie. Widzimy, że tak to teraz wygląda. Czyli wyciągnięciem prostym również możemy wyciągnąć pod jakimś kątem, ale tylko w jednym kierunku. To znaczy może to być kierunek na przykład tej pochyłej krawędzi, ale nie może to już być ścieżka, to będzie tylko ten kierunek. Usuńmy na moment to wyciągnięcie wycięcia i dodajmy sobie zaokrąglenie tej górnej krawędzi, na przykład 50 mm. Zatwierdzamy i ponownie próbujemy wyciągnąć nasze wycięcie. Wyciągnięcie, remove, direction i wskazujemy tą krawędź. Zmieniamy kierunek i przeciągamy sobie do końca. Możemy teraz zatwierdzić i widzimy, że nasze wyciągnięcie wycięcia nie podążało już dalej za promieniem. Jest po prostu wzdłuż tej prostej. I to jest ograniczenie wyciągnięcia prostego, którego nie ma wyciągnięcie po ścieżce. I teraz sobie to porównamy. W tym celu muszę sobie stworzyć płaszczyznę oddaloną od płaszczyzny przedniej o powiedzmy 40 mm. No może 35. I teraz możemy sobie stworzyć szkic naszej ścieżki, po której będziemy wyciągać. I w tym celu możemy sobie użyć bardzo przydatnej funkcji. Stwórzmy sobie szkic na płaszczyźnie, którą przed chwilą stworzyłem, czyli na płaszczyźnie pierwszej. I teraz użyjmy sobie funkcji intersection, to znaczy przecięcie. Dzięki tej funkcji możemy stworzyć profil przecięcia pomiędzy naszą płaszczyzną, płaszczyzną naszego szkicu, czyli w tym wypadku plane 1, a geometrią. Wskazujemy jedynie, które elementy geometrii chcemy, aby zostały uwzględnione w tym przecięciu. Ja chcę akurat te trzy powierzchnie i widzimy, że tworzy nam się krawędź, tworzy nam się profil który jest przecięciem płaszczyzny szkicu z geometrią. Profil jest od razu czarny, ponieważ wiązania trzymają do tej geometrii. Jeżeli my ją później zmienimy, to również ten profil się zmieni. Możemy dlatego wyjść ze szkicu i teraz stworzyć sobie nowy szkic na płaszczyźnie top. Klawiszem N przejść do widoku normalnego i narysować sobie okrąg, tym razem ze środka naszej ścieżki. Wymiarujemy go podobnie jak poprzednio, czyli o średnicy 20 mm. 15. I wychodzimy ze szkicu. I teraz mamy profil i ścieżkę. W tym wypadku możemy użyć właśnie funkcji wyciągnięcie po ścieżce, które w tym programie nazywa się sweep. Klikamy. Pierwsze dwa wiersze okna dialogowego są analogiczne do wyciągnięcia prostego oraz do wyciągnięcia przez obrót. To znaczy wybieramy, czy ma to być bryła, powierzchnia, czy bryła cienkościenna. Następnie wybieramy, czy chcemy nowy, czy chcemy dodać, odjąć, czy stworzyć intersekcję, czyli przecięcie. I następnie mamy do wyboru powierzchnię do wyciągania, a następnie ścieżkę. Zmieńmy sobie na Remove. Wybierzmy nasz okrąg. Na czerwono pojawia nam się, abyśmy wskazali ścieżkę. Klikamy tutaj, żeby przejść do trybu wybierania i wybieramy ścieżkę, czyli w tym wypadku na przykład z drzewka możemy wybrać szkic trzeci. I klikamy OK. I widzimy, co się stało. Nasz okrąg został wycięty wzdłuż ścieżki. Jednak widzimy, że tutaj na końcu nie jest to półokrąg, tylko lekko zniekształcona część okręgu. A to dlatego, że wyciągnięcie po ścieżce bierze dokładnie nasz profil i wyciąga go po ścieżce. Ale w każdym punkcie ścieżki w takiej samej relacji pomiędzy profilem a ścieżką. To znaczy tutaj mieliśmy pewien kąt pomiędzy naszą ścieżką a naszym profilem i ten kąt jest zachowywany w każdym miejscu. Dlatego tutaj widzimy, że przechodzi to w sposób pochyły.
I jeśli nie chcemy, aby tak było, to jest jeszcze jedna metoda, którą teraz sobie omówimy. W tym celu stworzymy znowu płaszczyznę oddaloną od płaszczyzny przedniej na 35 mm, ale w tym razem w drugim kierunku. Na tej płaszczyźnie plane 2 stworzymy sobie szkic i podobnie jak poprzednio użyjemy funkcji intersection, aby wydobyć przecięcie tej płaszczyzny z naszą geometrią, czyli zdobyć naszą ścieżkę. Klikamy sobie OK. Jednak tym razem chcielibyśmy, aby wycinał nam się zawsze półokrąg, to znaczy, żeby nasz okrąg był prostopadły do ścieżki. W tym celu musimy go narysować prostopadle do ścieżki już od początku. Moglibyśmy to zrobić z tego końca, używając tej płaszczyzny, jednak ja chciałbym pokazać jeszcze inną metodę tworzenia sobie płaszczyzn jako ćwiczenie. Tutaj możemy zamiast offset wybrać sobie curve point, co znaczy krzywa punkt. I teraz wybieramy krzywą, a następnie punkt. I widzimy, że stworzyła nam się płaszczyzna normalna, to znaczy prostopadła do tej krzywej w tym punkcie, czyli dokładnie to, na czym nam zależało. Zatwierdzamy i teraz na tej płaszczyźnie będziemy rysować nasz okrąg w nowym szkicu. Klawiszem N przechodzimy do widoku normalnego, rysujemy nasz okrąg, wymiarujemy go na 15 mm i wychodzimy ze szkicu. I teraz widzimy, że nasz okrąg jest prostopadły do ścieżki i tak będzie w każdym punkcie naszej ścieżki. Ponownie wybieramy funkcję wyciągnięcie po ścieżce. Ponownie zmieniamy na usuwanie, remove. Wybieramy nasz okrąg, a następnie jako ścieżkę wybieramy szkic piąty w tym wypadku. Zmieniamy sobie tutaj na wybór i szkic piąty. Zatwierdzamy i teraz widzimy, że wszędzie mamy półokrąg.
Tutaj dokładnie widać różnicę pomiędzy wyciągnięciem, kiedy profil wyciągany jest prostopadły do ścieżki, a pomiędzy wyciągnięciem, jeżeli profil nie jest prostopadły do ścieżki. Ten kąt, pod którym profil i ścieżka się znajdują, zostaje zachowywany wzdłuż całej ścieżki. Dlatego w przeważającej większości przypadków interesuje nas jednak narysowanie sobie szkicu prostopadłego do naszej ścieżki. I teraz oczywiście nasza ścieżka, każda z nich była w szkicu czarna, to znaczy w pełni zdefiniowana, i dlatego teraz zmieniając cokolwiek, na przykład wysokość naszej bryły, nasza ścieżka również się zmienia. I to jest pierwszy przykład użycia wyciągnięcia po ścieżce. Czyli, żeby podsumować, w tym wypadku potrzebujemy dwóch szkiców. Jednym szkicem jest profil, który będzie wyciągany, a drugim szkicem jest ścieżka, po którym ten profil będzie wyciągany. Wzajemna zależność pomiędzy jednym a drugim profilem jest ważna i jest zachowywana do końca wyciągania po ścieżce. To znaczy, jeżeli profil wyciągany jest prostopadły do ścieżki, to będzie zawsze prostopadły w każdym punkcie do ścieżki. Jeżeli nie jest, to nie będzie prostopadły również w każdym punkcie na ścieżce. To może teraz spróbujmy sobie zrobić jeszcze jeden przykład, w którym będziemy mogli wykorzystać wszystko, czego nauczyliśmy się do tej pory. Przejdźmy do ekranu głównego, stwórzmy nowy dokument o nazwie część. Stworzymy sobie może wspólnie ażurowy wazon, który będzie dobrym przykładem zastosowania wyciągnięcia po ścieżce, a jednocześnie będziemy mogli użyć odrobinę bardziej skomplikowanej ścieżki niż poprzednio. Zacznijmy więc od funkcji helix, czyli helisa. Jak sama nazwa wskazuje, jest to krzywa trójwymiarowa, która reprezentuje na przykład ścieżkę wycinania gwintu na śrubie bądź nakrętce. Wybieramy sobie tą funkcję. Zmieniamy na oś, ponieważ nie mamy żadnej cylindrycznej powierzchni. Zmieniamy sobie na oś. Klikamy Mate Connector i osadzamy sobie oś w środku, tak żeby niebieska kreseczka szła nam do góry i klikamy. I widzimy, że pojawiła nam się helisa. Mamy tutaj szereg parametrów. Możemy najpierw wybrać input type, to znaczy turns, czyli obroty na przykład, bądź możemy zmienić na skok, bądź skok i obroty. My wybierzemy tym razem skok.
Kąt początkowy zostawimy taki, jaki jest. Będzie to po prostu początek płaszczyzny front. W tym wypadku widzimy, że helisa zaczyna się od płaszczyzny front, co ułatwi nam później na dalszym etapie tworzenie naszego wazonu. Promień ustalmy sobie na 50 mm, wysokość na 110 i teraz widzimy, że mamy helisę o wysokości 110, o średnicy 100 mm, bo dwa promienie po 50 oraz o skoku 25 mm, czyli co 25 mm mamy wierzchołek helisy. Gdybyśmy tutaj wpisali 110, to będzie to jeden obrót. Widzimy, że teraz helisa zatacza jeden obrót, ponieważ wysokość i skok są sobie równe. Widzimy, że zaczyna się na tej płaszczyźnie i kończy się również na tej płaszczyźnie. Dla nas jest to i tak za strome, więc chcielibyśmy, aby to była na przykład 1/4 obrotu. Czyli wpiszemy sobie w skoku 410, 440. Patrzymy i teraz jest to 1/4 obrotu. Możemy spojrzeć od góry i widzimy, że mamy 1/4 obrotu. I stwórzmy sobie taką helisę. Ale to jeszcze nie jest ścieżka naszego wyciągnięcia. Stwórzmy sobie teraz szkic na płaszczyźnie przedniej. Klawiszem N przejdźmy do widoku normalnego. Zastosujmy linię ze środka i wybierzmy środek, to znaczy punkt początkowy naszej helisy. Klikamy sobie. Wymiarujemy oczywiście, aby mieć w pełni zdefiniowany szkic. Może to być 70 mm. I wychodzimy ze szkicu. Teraz możemy sobie wyciągnąć po ścieżce nasz profil, ale przy użyciu Surface. To znaczy nie wybieramy teraz Solid, ponieważ nie możemy z krawędzi wyciągnąć bryły. Wybieramy Surface, a to dlatego, że będzie nam to potrzebne tylko do stworzenia naszej ścieżki, bo wciąż jej nie mamy. Więc wybieramy krawędź, klikamy, aby zmienić ścieżkę i wybieramy ścieżkę i zatwierdzamy. I widzimy, że mamy taką oto powierzchnię. Tutaj stworzyła nam się powierzchnia Surfaces, Surface 1. Mamy też krzywą naszą helisę. Możemy sobie ją teraz ukryć na przykład, bo nie jest nam potrzebna. I mamy teraz oto taką powierzchnię. To jest powierzchnia, która nie ma żadnej grubości, ale jest nam potrzebna jedynie do wytyczenia ścieżki. Stwórzmy jeszcze jeden szkic na płaszczyźnie przedniej front. Klawiszem N przechodzimy do widoku normalnego i użyjmy sobie spline'a. Naszym splinem zrobimy sobie zarys naszego wazonu.
Escape'em zakończamy i teraz przechodzimy do wymiarowania. 45. Tutaj podajemy 110, aby mieć na tej samej wysokości co nasza krzywa. Widzimy, że punkty stały się czarne, ale mamy jeszcze do zwymiarowania krzywę styczności na początku i końcu. I teraz możemy sobie wskazać na przykład taką prostą styczności oraz tą krawędź. Dajmy sobie 45 stopni. I musimy jeszcze zwymiarować jej długość, ponieważ ona też jest ważna i też zmienia geometrię. I to samo robimy z drugim końcem. Czy wymiarujemy najpierw kąt, możemy na przykład do płaszczyzny pionowej i została nam jeszcze długość. Niech to będzie 20 mm. I teraz mamy w pełni zdefiniowany szkic, który wyświetla nam się na czarno. Możemy wyjść ze szkicu. I teraz możemy użyć wyciągnięcia przez obrót, czyli kolejnej funkcji, którą już poznaliśmy. Znowu wybieramy Surface, bo interesuje nas jedynie powierzchnia. Wybieramy New, bo interesuje nas nowa powierzchnia. Klikamy nasz szkic, a jako oś wybierzemy sobie Mate Connector i osadzimy na środku naszą oś obrotu. Widzimy, że pojawił nam się nasz wazonik. Zatwierdzamy. I teraz dopiero w miejscu przecięcia naszej płaszczyzny stworzonej helisą oraz naszego wazonika będziemy mogli wyznaczyć naszą ścieżkę, czyli krzywą, po której będziemy wyciągać. W tym celu używamy funkcji Intersection Curve, to znaczy krzywa przecięcia. Wybieramy, mamy do wskazania dwie grupy. Pierwszą grupą będzie nasza krzywa z helisy. Klikamy grupę drugą i wybieramy nasz wazonik. I widzimy, że na różowo podświetla nam się miejsce przecięcia, czyli krzywa. Miejsce przecięcia tych dwóch płaszczyzn.
W zasadzie powierzchni, nie płaszczyzn. Zatwierdzamy. Możemy sobie teraz ukryć tutaj naszą powierzchnię, jedną, drugą, zostawić sobie tylko krzywą i po takiej krzywej będziemy wyciągać nasz profil. Powiedzmy, że chcemy go wyciągnąć prostopadle do ścieżki, więc najpierw tworzymy sobie płaszczyznę, tak jak już wiemy. Wybieramy płaszczyznę Curve Point. Tutaj wybieramy sobie Curve Point, czyli wskazujemy krzywą i punkt. I tworzy nam się płaszczyzna Plane 1 prostopadła do tej krzywej w tym punkcie. Jeśli teraz narysujemy w tym punkcie profil, to będzie on wzdłuż całej ścieżki prostopadły do niej. I na tym nam właśnie zależy. Czyli na nowej płaszczyźnie Plane 1 osadzamy sobie szkic. Klawiszem N przechodzimy do widoku normalnego. Zbliżamy sobie na początek i rysujemy okrąg. Powiedzmy o średnicy 5 mm. I teraz możemy sobie go wyciągnąć po ścieżce. Wybieramy tym razem Solid, nowy, ponieważ nie mamy żadnej bryły. Wskazujemy powierzchnię, zmieniamy na wybór ścieżki i wskazujemy ścieżkę. I pojawia nam się pierwsza bryła, czyli pierwszy element naszego ażurowego wazonu. Klikamy OK. I teraz chcielibyśmy sobie to nasze wyciągnięcie odbić lustrem, abyśmy mogli później szykiem kołowym stworzyć ażurowy wazon. Więc najpierw używamy funkcji mirror. Wybieramy sobie Feature Mirror, to znaczy operacja. Wybieramy operację, czyli sweep drugi. Mirror plane, podajemy plane front, czyli tam, gdzie zaczyna się nasza ścieżka. I widzimy, że mamy teraz lustrzane odbicie. Klikamy sobie OK. Kolejnym krokiem do stworzenia wazonu będzie użycie szyku kołowego. Wybieramy sobie szyk kołowy, ponownie zmieniamy na Feature Pattern. Z Features wybieramy najpierw nasz sweep, następnie przechodzimy do wyboru osi, klikamy sobie Select Mate Connector i znowu wybieramy środek układów współrzędnych. I teraz zmieniamy sobie liczbę na na przykład 14 powtórzeń. I widzimy, że stworzyło nam się 14 powtórzeń naszego sweepa. Stworzyło nam się również 14 nowych partów, ale tym się na razie nie przejmujemy. Później przy użyciu operacji Boolean dodamy sobie je do siebie.
i zatwierdzamy. To samo możemy zrobić z naszym lustrzanym odbiciem, czyli wybieramy teraz Mirror, klikamy Circular Pattern, zmieniamy na Feature Pattern, wybieramy Mirror, klikamy, aby wybrać oś obrotu, Mate Connector i nasz środeczek układu współrzędnych zmieniamy na 14 powtórzeń i zatwierdzamy. I mamy już całkiem niezły ażurowy wazonik. Na razie nasz wazon jest w 28 osobnych częściach. Teraz musimy je dodać do siebie. Klikamy ostatnią, przejeżdżamy scrollem na samą górę, wciskamy klawisz Shift i klikamy pierwszą. Tym sposobem wybieramy wszystkie części, wszystkie 28 części. I teraz klikamy sobie operację Boolean, w której możemy wybrać Union, to znaczy dodaj, Subtract, to znaczy odejmij, Intersect, to znaczy stwórz przecięcie. My zostawiamy Union, bo chcemy dodać do siebie te wszystkie części. Po chwili obliczeń widzimy, że już nam proponuje jedną część, czyli możemy zatwierdzić i teraz mamy jedną część, wszystko jest połączone ze sobą. Brakuje nam jeszcze jakiegoś dna, dlatego użyjemy sobie znanej już funkcji wyciągnięcia przez obrót. Stwórzmy sobie szkic na dowolnej płaszczyźnie bocznej. Klawiszem N przejdźmy do widoku normalnego. Narysujmy sobie prostokąt ze środka w obydwu kierunkach, trochę wyżej i trochę niżej od płaszczyzny top. Zwymiarujmy sobie go. Na przykład niech to będzie 5 mm. Może być 2,5 mm od płaszczyzny top, 2,5, przepraszam. A odległość, no powiedzmy, że będzie to jakieś, ile to było, 45? Tak, no to może sobie zróbmy 46 mm. 46. Tak. Wychodzimy ze szkicu. Wybieramy wyciągnięcie przez obrót. Klikamy na bryłę. Klikamy na dodawanie. Wybieramy powierzchnię, a następnie oś obrotu.
I zatwierdzamy. I mamy już jakieś dno. Teraz wystarczy obciąć ładnie górę, czyli znowu tworzymy sobie szkic na płaszczyźnie przedniej. Klawiszem N przechodzimy do widoku normalnego. Tym razem możemy sobie użyć zwykłego prostokąta. Zwymiarujmy go. Niech to będzie na przykład 95 mm. Tutaj może być 40. Możemy sobie użyć funkcji Symmetric, żeby te linie były symetryczne względem środka, to znaczy naszej płaszczyzny. I teraz sobie zwymiarować tylko szerokość naszego prostokąta. Niech zostanie 120 mm. Wszystko jest zdefiniowane jednoznacznie. Wychodzimy ze szkicu i tym razem przy użyciu wyciągnięcia prostego Remove wybieramy, wskazujemy 120 mm i wybieramy Symmetric, aby nam obcięło w obu kierunkach. I zatwierdzamy. I widzimy, że mamy nasz wazonik. Teraz możemy sobie pododawać zaokrąglenia, bądź działać dalej. Możemy sobie ukryć tą krzywą, która nam się tu wyświetla. Możemy poukrywać płaszczyzny. I teraz widzimy nasz wazonik w pełnej krasie. To by było na tyle w tej lekcji. Dziękuję za uwagę.